Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak połączyć, zesparować po prostu e, słuchawkę Jabra B T dwa tysiące czterdzieści pięć z telefonem na przykładzie dwóch telefoników. Swoją drogą słuchaweczka ta była już omawiana przeze mnie kawał czasu temu. Tutaj odnośnik do tamtego materiału, jeśli ktoś by chciał powrócić. Słuchaweczka jest przeze mnie już przez długi czas, przez długi okres czasu bardzo intensywnie użytkowana. Jestem z niej zadowolony. Jedyne co, to tutaj mi ta gumka odpadła, niestety nie posiadam zamiennej, ale tak naprawdę wszystko jest w porządku. Filmik robię dlatego, ponieważ otrzymywałem i otrzymuję dalej wiele zapytań, jak po prostu połączyć tego typu słuchawkę z jakimś telefonem. Także już przechodzimy do meritum. Pierwszym naszym krokiem jest po prostu dotknięcie tutaj tego klawisza palcem i przytrzymanie go przez około pięć sekund. Także zróbmy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zwróćcie uwagę, teraz tutaj e, na stałe świeci się niebieska dioda. Także odkładamy teraz e, tą słuchaweczkę i przechodzimy do telefoniku. Oczywiście tutaj wybieramy Bluetooth, rozwijamy tą listę, dajemy więcej ustawień, ponieważ tutaj mamy zapamiętane urządzenia, z którymi się parowaliśmy, że tak powiem, a tutaj na dole są urządzenia teraz świeżo wyszukane. No i jak widzicie, jest tutaj Jabra B T dwa tysiące czterdzieści pięć, także naciśnijmy, następuje parowanie, zezwól na dostęp do kontaktów i historii połączeń i dajemy powiąż. I voilà! Jesteśmy w tym momencie połączeni z tą e, słuchaweczką. No dobrze, e, to będzie i tak bardzo słabo słychać, ale wybierzmy sobie jakiś tutaj bzdurny numer, który nie istnieje i sprawdźmy.
Przepraszamy, wybrałeś niepoprawny numer. Prosimy sprawdzić go i wybrać ponownie. Sorry, the number you are calling is incorrect. I wybrać ponownie. Sorry, the number you are calling.
Mam nadzieję, że słyszeliście. Także słuchaweczka tutaj działa. No a żeby ją wyłączyć, to po prostu również przytrzymujemy, ale już na około trzy sekundy ten klawisz szybko zamruga i w tym momencie jest ona wyłączona. Dobrze, przejdźmy teraz do drugiego telefoniku.
Ok, z drugim telefonikiem postępujemy dokładnie tak samo, czyli przytrzymujemy teraz tutaj, e, najpierw włączamy słuchaweczkę przez około pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I również tutaj nam się już zapaliła w ciągłości niebieska dioda. Odpalamy tutaj telefonik i również tutaj wchodzimy w Bluetooth, rozwijamy tutaj tą magiczną listę, dajemy więcej ustawień i zobaczymy, czy tutaj znajdzie. No i jak sami widzicie, już tutaj ta słuchaweczka została znaleziona. Także klikamy po prostu, następuje parowanie. Oczywiście e, zezwalamy, sparujmy i w tym momencie również ta słuchaweczka jest połączona teraz z tym telefonem. Także jak sami widzicie, bardzo, w bardzo prosty sposób możemy ją połączyć, czy też zesparować. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.